Poznałam taką dziewczynę na evencie, którą zapytałam, czym się zajmuje. Powiedziała, że lata w private jetach jako stewardessa. Byłam na konferencji i nikt się mną nie interesował. Pamiętam swoją konferencję, na której rozmawiałam z paroma osobami, ale ja nigdy nie widziałam w nich takiej otwartości i ciekawości w stosunku do mojej osoby. Jak tego nie widziałam? Po prostu nie zadawali mi pytań. Oni woleli mówić o sobie. A po całej rozmowie tak naprawdę nie było po co się wymieniać kontaktem, bo oni i tak nie wiedzieli, kim jestem i w czym im mogę pomóc. Jedyne co, to jeden więcej znajomy, ale czy to właśnie o to chodzi? Jakby się tak zastanowić, to czy w internecie, czy w kontaktach międzyludzkich zawsze chodzi o zaciekawienie, o zrobienie czegoś albo powiedzenie czegoś, tak żeby druga osoba miała chęć zadawania innych pytań. Pokażę Wam to na przykładzie. Poznałam taką dziewczynę na evencie, którą zapytałam, czym się zajmuje, co tutaj robi i tak dalej. No i mi odpowiedziała, że tutaj pomaga, ale że normalnie tutaj nie pracuje, tylko lata w private jetach jako stewardessa. I ona od razu wrzuciła coś, co było interesujące. Nie spotyka się często osób, które pracują w takim miejscu. Więc od razu stworzyła miejsce do rozmowy. Miejsce, w którym druga osoba mogła być nią zainteresowana. Jak ona się tam znalazła? Jak wygląda tam praca? O to chodzi w networkingu, żebyśmy pytani, albo nawet trochę niepytani, wrzucili coś ciekawego o sobie. Zarzucili wędkę, tak by druga osoba mogła złapać się na haczyk i zadawać nam pytania. Bo jeśli my nie zaciekawimy odbiorcy, to skąd my mamy wiedzieć, gdzie jest ta nić połączenia? Możemy mu zadawać pytania i mówić, tak, ja też tak mam. Ale jeżeli skończymy na ja też tak mam i nadal nie dopowiemy czegoś o sobie w związku z tym, czegoś ciekawego, to nadal to będzie tylko i wyłącznie kontakt jednostronny. Bo ta osoba będzie odpowiadać na pytania, będzie o sobie mówić, bo ludzie uwielbiają o sobie mówić. Ale on nie będzie miał pojęcia, z kim on rozmawiał. Ty będziesz wiedzieć o nim wszystko, a on o tobie nic. I w gruncie rozmowa się kończy na tym, że no, nie macie po co się wymienić kontaktem, bo on do ciebie nie wróci, a ty nawet jeżeli do niego napiszesz, to on nie będzie wiedział, kim jesteś.
A jeżeli nadal będziesz rozmawiał, a nie będzie wyrażać zainteresowania najmniejszego ani twoimi historiami, ani ciekawostkami, ani niczym związanym z tobą, to to znaczy, że to nie jest rozmówca dla ciebie i nie ma sensu wymieniać się kontaktami. Dzięki za dzisiaj. Cześć!